To już druga edycja Mrągowo czyta. Jaka wasza refleksja, jak już to wieszałyście, przygotowywałyście?
Smutek z radością się trochę plątał tak nam najnormalniej w świecie. Z racji tego, że jest jak jest.
A chciałybyśmy, żeby to było w normalnych czasach, tak? Ta druga edycja, oczywiście.
Tak, właśnie wspominałyśmy z Jolą tą edycję zeszłoroczną, która była wesoła, która była radosna, było dużo osób.
Tak.
Po prostu było spotkanie ludzi, którzy kochają czytanie, którzy kochają książki.
Dziewczyny, gdybyśmy miały zareklamować, co do tej pory wydarzyło się w związku z akcją Mrągowo czyta i co znajdziemy na wystawie.
To może najpierw co znajdziemy na wystawie.
Okej.
Znajdziemy zdjęcia y, uczestników akcji, tytuły książek, których może nie tyle ulubionych, ile po prostu weszły im pod, pod rękę, bądź też
Ulubione.
W dobie pandemii,
Tak,
świadomie w dobie, w
prawda?
tak.
dobie pandemii. To, co czytamy w tym takim trudnym czasie.
Znajdziemy również dowcipy o książkach, tak?
Dowcipy i złote myśli.
Złote myśli, cytaty właśnie o książkach, cytaty z książek.
Jest też wystawa niektórych książek, które były wymienione. To są rzeczy literackie, które wydarzyły się w ostatnim czasie. Czyli projekt, który Hania Szymborska wraz z przyjaciółmi w Kosewie zrobiła, wspomnienia o, o Kosewie, książka A skąd?
Tak.
Kwestia Kuby Kucharskiego, który dalej żyje, jego książka wielokrotnie nagradzana w, ucis- w uścisku Katriny i teraz być może będzie po angielsku wydana i być może scenariusz pojawi się film.
Trzymamy kciuki.
Daria Obiedzińska z kolejną swoją powieścią.
<laughs> Tak, w czerwcu chyba wydała ostatnią.
I oczywiście Magda Markiewicz z wielą, wielowarstwowymi różnymi swoimi wydaniami. I Alex Wir też polecamy, bardzo tajemniczy pseudonim, a to ludzie od nas. Także, no i oczywiście wszelaka działalność Hani Szymborskiej, która kolejny tomik poezji wydała. Pojawiały się w czasie naszej akcji Mrągowo czyta, druga edycja, filmiki i wywiady z paroma osobami z Mrągowa, działającymi na innych płaszczyznach w Mrągowie. I na tej wystawie są fragmenty tych wywiadów, więc jakby to też jest wymiar naszej wystawy, tak? I jeszcze jedna fajna niespodzianka, nie zrezygnowałyśmy z loterii. Kto nas odwiedzi, zrobi wpis, porozmawia, jest trzydzieści książek do wylosowania i ktoś dzisiaj będzie miał okazję to zrobić.
Pierwsze trzydzieści osób.
Wystawa jest otwarta od kiedy? Do kiedy?
Praktycznie już od dzisiaj, ale zapraszamy od jutra do końca lutego, w godzinach otwarcia biblioteki.
Mhm. Od jutra też e, otworzono wydarzenie na Facebooku związane z tą wystawą. Daliśmy szansę w tym roku młodemu człowiekowi, Mateuszowi Jabłońskiemu, który spróbuje młodym okiem filmowca początkującego zrobić nam wirtualną wystawę. I też ją na tym wydarzeniu zamieścimy, prawda?
Co jest jeszcze fajne, chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, Natalka ze szkoły podstawowej, która kocha książki. Ma fajne takie zdjęcie, gdzie wokół niej pełno mnóstwo jej osobistych książek leży w jej pokoiku.
Aniu, tam też były małe dzieci. Mała Zuzia, mały Janek.
Tak.
Tak.
Właśnie Zuzia, która jeszcze nie umiała czytać i nie, chyba jeszcze nie wiem, czy to już teraz umie, czy nie umie, młodsza była, ale już rodzice pokazują jej książki, pokazują jej ilustracje w książkach, czytają jej bajeczki.
Miała chyba y, cztery latka, czy trzy latka. Tak.
Chyba tutaj Wchodzi w ten krwiobieg to czytanie od małego. Już taki mały dzieciak i książka w wózku zamiast laleczki, pamiętam, przytulała książeczkę.
Tak, na tle baneru Mrągowo.
Baneru Mrągowo. <laughs>
<laughs> To jest niesamowite. Dla mnie to jest niesamowite, że wy stworzyłyście takie miejsce tu w Bibliotece Pedagogicznej, gdzie pasję, którą zaraził mnie mój tato do czytania, bo on mnie nauczył pierwszych liter, on mi w wieku nastoletnim podsunął Anię Zielonego Wzgórza i, i ta Ania Zielonego Wzgórza przeszła, choroba Ani Zielonego Wzgórza na moje córki w pozytywnym sensie, że biblioteka tętni czytaniem i mówieniem o czytaniu, że zawsze możemy tu przyjść porozmawiać o książkach. To jest chyba walorem tego, tego spotkania z książką przez wiele miesięcy w ramach akcji Mrągowo czyta, że my naprawdę mówimy o tym, co jest dla nas prawdziwe i realne, co daje w twarz statystykom, że Polacy nie czytają. Chyba wszystko. Nie? Dobra. Wybierzesz coś z tego. <laughs>
Tak, na pewno wybiorę.
To się rozgadałyśmy.
Spoko.
Bo my możemy o książkach to długo rozmawiać.
Ja wiem.